Ogórki siejemy lub sadzimy do gruntu po 15 maja, ponieważ wtedy nie ma już ryzyka, że wystąpią jeszcze późnowiosenne przymrozki. Polecam wysiew na agrotkaninie ściółkującej, wtedy nie rosną chwasty, gleba szybciej się nagrzewa i roślinom jest cieplej. Siew zaczynamy od wycięcia otworów w tkaninie. W uprawie płaskiej siejemy w rozstawie od 10 do 30 cm w rzędzie i 80 do 120 między rzędami. Robimy dołek w ziemi i siejemy gniazdowo po 2-3 nasionka na głębokość od 1 do 2 cm. Na koniec podlewamy. Kiedy zaczną się wschody, trzeba uważać na ślimaki, które często zjadają młode rośliny. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym filmie.